Siema, tutaj Sebeczek jeden dwa trzy, nagrywamy Max Payne na dwójkę, tajemnice i ciekawostki. To jest już piętnasty odcinek, no niestety ostatni. No ale nie trzeba się martwić, bo jeszcze będzie pięć odcinków z Max Payne'a, trochę prawdziwej gry. Jeden odcinek specjalny, no i postaram się jeszcze zrobić, jak używać kodów do Max Payne'a dwójki. Więc wygodnie sobie usiądźcie i oglądajcie. Pokażę wam, tamtego gościa nie zabiję. Tych pozabijam. Ten gostek sobie będzie szedł tutaj i się zamknie. Tu można oczywiście zdobyć trzy painkillery. Ten gostek, jakbym tutaj nie wszedł i on by się zamknął, to by on by się zamknął i by tutaj ciągle siedział. Więc zawsze najlepiej nigdy tego gościa nie zostawiać. W ogóle najlepiej tutaj podejść, jak to wybuchnie, to tego od razu zabić, tu i uciec. Gdy gracie oczywiście bez kodów. Tutaj jest taka trochę ciekawostka. Zobaczcie. Tego gościa pewnie, no, trochę ludzi ominęło. Nie wiem, co on robi. Czekaj, patrzy. Tu oni rzucają granata, najlepiej zawsze się wycofać. Trzeba tutaj poczekać, bo to jest szyba przeciw, nie wiem, kuloodporna, przeciwpancerna, królewska, już nie wiem, jak to się nazywa. Trzeba chwilę poczekać, za chwilę się otworzą drzwi.
Zobaczcie, on się rusza. Dziwne. Tu można zdobyć dwa M cztery karabin, jeden M dziewięćdziesiąt pięć, trzy naboje do M cztery karabin, trzy naboje do M dziewięćdziesiąt pięć, pięć, pięć painkillerów, dwa naboje do M cztery karabin, jeden M dziewięćdziesiąt pięć. Tu można zdobyć trzy painkillery. Przepraszam, ktoś pukał do drzwi, musiałem otworzyć. Tu z tyłu można zebrać po tym gościu, bo on spadł broń. Pewnie przez to, że rzucam granatami. Tu najlepiej teraz sobie zmienię broń na M cztery karabin.
Nie, bardzo trudno to jest zniszczyć. Ło. Dobra, teraz zmienię broń lepiej na M dziewięćdziesiąt pięć. No i tak skończyliśmy Max Payne'a dwójkę. Tutaj jest Adam i Ewa i ten metalowy drąg. I ich od siebie dzieli, tak samo jak Maxa Mon, jak Max Monę, bo tamten gostek Monę zabił.
In the headlights.
Dobra, ja to wszystko minąłem. No to pod koniec odcinka wypada mi powiedzieć: lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Nara.